Dookoła południa.
W Dookoła Południa w Polski F M fantastyczny gość w studiu, Kazimierz Greń, witam pięknie.
Witam serdecznie, panie redaktorze, witam państwa.
Tak się złożyło w sposób niesamowity, że odwiedzają nas ludzie z świata piłki nożnej, ale kto by pomyślał, że pojawi się w studiu również taka chyba czarna owca, czy osoba, taki Don Kichot Polskiego Związku Piłki Nożnej.
Panie redaktorze, dużo w tym prawdy, co pan powiedział, bo mm, nie lubi się w P Z P N ludzi, którzy mówią prawdę, a ja należę do tych ludzi, że mówiłem nie w pokoju, za kulisami, tylko mówiłem ludziom w twarz.
Mhm.
Więc tacy ludzie widać, że nie są potrzebni w Polskim Związku Piłki Nożnej i się ich usuwa. Albo w drastyczny sposób, gdzie mój przyjaciel Marek Procyszyn popełnił samobójstwo, został zaszczuty, prezes Polskiego Związku Piłki Nożnej, dokładnie też w dwa tysiące piętnastym roku. Albo usuwa się mnie sztucznie, zawieszając mnie najpierw łaskawie na dziesięć lat, a później łaskawie na cztery, a chodziło o to, aby y, kadencję mógł dokończyć ktoś, chodziło o Zbigniewa Bońka i mógł wygrać kolejną kadencję.
Mhm, ale to, to <laughs> właściwie pojawia się taka, taka, takie moje przemyślenie, czy warto jest, to co powiedziałem o tym Don Kichocie, warto jest walczyć z wiatrakami, skoro wchodzi pan do y, Związku Piłki Nożnej na Podkarpaciu, robi pan czystki, opiekuje się pan w sposób należyty, jedyny słuszny, no a jednak czemu to służy? Temu, że jest teraz pan poza tym systemem?
Przeliczyłem chyba swoje siły, siły na zamiary, jak to się mówi, bo mm, udało mi się wiele zmienić w Podkarpackim Związku Piłki Nożnej. Zacząłem walczyć z tak zwaną korupcją, e, ustawianie meczy, handlowanie meczami i ja po prostu i to piszę wszędzie i mówię, e, brzydzę się tym, bo uważam, że sport powinien być sportem, a nie ludzie, którzy wydają pieniądze na kupienie meczu, mogliby je wydawać na lepsze dożywianie, na lepszy sprzęt, na większe apanarze dla tych zawodników granie, bo wiemy, bo my cały czas się skupiamy, że polska piłka to pierwsza reprezentacja, coś tam młodzieżowego, tych reprezentacji przecież mamy ich szesnaście w Polskim Związku Piłki Nożnej.
Mhm.
Ale przecież w całej Polsce jest siedem tysięcy dwieście ponad klubów. I to ludzie kochają, to grają za swoje pieniądze, kupują sprzęt.
Mhm.
Prezesi tych klubów wydają swoje prywatne środki finansowe, kupują e, im po meczu to piwko, kiełbaskę, e, opłacają sędziów za swoich e, pieniędzy, znaczy w dobrym znaczeniu za, za, za wykonaną pracę, bo w każdej lidze sędziowie biorą pieniądze.
Mhm.
Kwestia jaka ta liga, jaka, jaki poziom, ro-, jaka klasa rozgrywkowa i można było wydawać te pieniądze na co innego. I zacząłem to mówić głośno w Podkarpackim Związku Piłki Nożnej, gdzie jeździłem po wszystkich klubach, spotykałem się z prezesami i oni uwierzyli w moją siłę. Że powiedziałem, że odsunę ludzi, którzy będą od was żądać, okradać was w bezczelny sposób, bo miałem nawet takie sygnały, już później zaczęli ludzie się otwierać coraz bardziej i mówili mi o wielu rzeczach drastycznych, że nawet do bankomatu ostatnie pięćdziesiąt złotych, sto złotych kazał mu obserwator za ocenę, bo jak nie, to spuścicie z ligi. Bo dla wyjaśnienia, każdy sędzia jest oceniany przez obserwatora i dostaje ocenę. Jeżeli się kogoś chce zniszczyć, to mu się dwa razy da sześć, ocenę sześć sześć i go nie ma w lidze.
Więc awansowało się sędziów z układu, którzy później, ale jeżeli ktoś już raz coś zrobił, to później już jest na smyczy prowadzony. Przepraszam za kolokwialne słowo. I ja zacząłem z tym walczyć. Ludzie za to uwierzyli. Ja odsunąłem czterdziestu obserwatorów wszystkich, bo powtarzałem jedno, że sędzia jadąc na mecz ma sędziować to, co potrafi na placu. Najlepiej. <clears throat> Choć zawsze też mówiłem, gdy spotykałem się również ze sędziami, mówiłem, że człowieku, jeżeli masz mecz o dwunastej w południe, to nie pij dzień wcześniej, albo i do rana, albo masz, masz prawo pojechać na imprezę, na wesele, na ściny, cokolwiek, ale nie bierz meczu albo odmów. Bo ci się zlansuje, kolokwialnie mówiąc, głowa, upał i będziesz popełniał błędu i wtedy ty masz problem, bo kibice są oburzeni, wypaczasz wynik meczu, później auta porysowane wasze, albo jesteście pobici, to my mamy znowu jako Wydział Dyscypliny, policja, prokuratura i mamy wszyscy problem. Więc, yy, ale miałem też przypadki, którzy sędziowie zaczęli się otwierać, wiedząc, że chcę zmieniać to. Przychodzili do mnie i mówili, że obserwatorzy wchodzą do nich do szatni i mu piszą, chłopcze, wiesz, kto ma wygrać? No mówi, no nie wiem, no bo prawdę mówi. To mu pisał jedynka czy dwójka, on już wziął jakieś pieniądze. No i ten chłopak albo wydrukował, albo nie umiał wydrukować, bo jeszcze trzeba umieć.
Mhm.
Więc yy, zacząłem z tym walczyć. Posuwałem tych wszystkich obserwatorów. To była grupa bardzo zepsutych ludzi. Ja się wcale też nie pomyliłem, bo w Podkarpaciu aresztowano też sędziów ekstraklasy, pierwszej ligi, drugiej ligi, trzeciej ligi. Wielu też obserwatorów.
Pierwszy był chyba ze Stalowej Woli, tak?
Tak, to był wstyd dla mnie jako prezesa wtedy, choć ja nic nie miałem z tym wspólnego.
Zatrzymany. Mhm.
Antoni Fijarczyk, to był rok dwa tysiące czwarty, gdy jechałem z reprezentacją Polski e, z Czech, e, z futsalu i wtedy go otrzymał taki komunikat w radiu, był dzień chyba siedemnasty, został zatrzymany Antoni F.
Mhm.
z Podkarpackiego Związku Piłki Nożnej, sto tysięcy w kole. No i później tych sędziów i obserwatorów było w Podkarpaciu bardzo dużo, ale też aresztowano i zatrzymano ponad siedemset osób. Gdy y, prokuratura wrocławska, <laughs> prowadziło to dwóch prokuratorów, zobaczyła, jaka to jest skala y, tych y, kupowanych, handlowanych meczy korupcyjnych, więc y, nie dawała rady. Więc ponad siedemset osób przewieziono i tylko skupiono się na ekstraklasie, pierwszej lidze i trzeciej lidze.
Mhm.
Nie zjechano w dół, bo gdyby zjechano do trzeciej, do czwartej ligi, do piątej, do A klasy, B klasy, to był kombinat, tam trzeba byłoby ich autobusami wozić do tej prokuratury. Ja się żartowliwie mówiłem, że chyba trzeba by jeszcze szesnaście agent otworzyć w każdym województwie i pewnie może dobrze by było, to żart, to mój był żart, a zarazem byłem za tym, żeby wyczyścić to do cna. Ale zostali ci ludzie, ci zostali źli i dlatego ja ich wszystkich podsuwałem. Nie, nie mają też dowodu, bo nikogo za rękę nie zapominam, nie chciałem tego robić.
Mhm.
Ale odsunąłem tych obserwatorów i zawsze do tych sędziów mówiłem, wychodzisz na boisko, sędziuj jak co potrafi, lepiej potrafisz. Może ci mecz nie wyjść do sędziego, bo może mieć słabszy dzień, każdy ma z nas problem. No oczywiście jak choroba, to absolutnie nie powinien sędziować. Ale jak drugi mecz zepsujesz, trzeci, to cię sam będę prosił przewodniczącego kolegium sędziów, żeby cię spuścić klasę niżej, bo może jeszcze nie dorosłeś, nie znaczy, cię ktoś przekreśla, ale za rok, za dwa może dojdziesz do tego, będziemy cię obserwować, bo faktycznie to.
Mhm.
Więc nie awansowali sędziowie w tych czasach najlepsi, tylko ci zepsuci. I później dlatego proszę zwrócić uwagę. No teraz ad hoc tego to nigdy nigdzie nie mówiłem. Publikowany jest w przeglądzie e, lista sędziów Ekstraklasy czterdziestu. I trzystu trzydziestu dziewięciu zostało zatrzymanych. Więc oni jak awansowali do tej Ekstraklasy? Jest odpowiedź. Jest, można do archiwum sięgnąć, sięgnąć do internetu, w internecie ponoć nic nie ginie i zobaczyć. Więc czterdziestu sędziów, których e, przegląd pokazał zdjęcia i jeden tylko Borski bodajże, Marcin, nie został zatrzymany. A reszta została trzydziestu dziewięciu. Więc jak oni trafili do tej Ekstraklasy? Z umiejętności czy z kupowania? Więc stałem za nimi murem, za murem, oni odczuli to i gdy zwołałem na nadzwyczajne posiedzenie zarządu Podkarpackiego Związku Piłki Nożnej po aresztowaniu Fijarczyka, powiedziałem, że panowie, albo walczycie ze mną, idziecie ze mną, albo ja rezygnuję, bo ja nie chcę mieć w tym udziału. I na dwudziestu jeden członków zarządu Podkarpackiego Związku Piłki Nożnej siedemnastu stanęło za mną i z, z, podjęliśmy decyzję, że rozwiązujemy kolegium sędziów Podkarpackiego Związku Piłki Nożnej. Że nam nie jest potrzebni zepsuci ludzie, którzy będą w dalszym ciągu niszczyć młodych ludzi, zdolnych ludzi i wypaczać wyniki meczu i z tego żyć. Żyć. Więc stanęli za mną i to była głośna ta sprawa i w mediach na Podkarpaciu. I wydawało mi się, że jak mi się udało to na Podkarpaciu, że uda mi się też to w Polskim Związku Piłki Nożnej. Przeniosę to tutaj. No ale niestety ja zderzyłem się nie z rowerzystą na przejściu, tylko z czołgiem. No trzeba jasno ci powiedzieć. Nie będę wymieniał nazwisk, ale ci wielu dziennikarzy topowych, zaznaczam, telewizyjnych, radiowych, też zajmuje się buchmacherką, a zarazem też menadżerowie nieoficjalni wielu zawodników. I ktoś mi się nawet zapytał, jadąc tutaj, panie Kazimierzu, poznał mnie, mówi, jak pan ocenia to wszystko, ten poziom? Ja <laughs> mówię od wielu lat, mówię o jednej rzeczy. Jeżeli można powiedzieć przykłady. Ktoś jest dyrektorem czy menadżerem w jakimś klubie i podchodzi do niego człowiek, który zajmuje się menadżerką teoretycznie zawodników. No i kupuje mu, daje mu tych sześciu, siedmiu zawodników do klubu. Prezes przykładowo ma pieniądze, ale się na tym nie zna, a takich mamy, mówimy nazwiskami, którzy byli. E, wcześniej nieżyjący pan Walter, co wcześniej pan Solorz, milionerzy, pan Cacek, Sylwester, mhm. pan Filipiak nieżyjący, mógłbym ad hoc wymieniać i wymieniać. No i posługują się ludźmi, którzy e, mają, prawdopodobnie znają się na tym. Pewnie się znają.
Ale też wtedy sięgają po ludzi sześciu czy siedmiu, którzy też biorą działkę, tak zwaną prowizję. I wtedy znowu zaczyna się kocioł w klubie, dany klub Ekstraklasy czy pierwszej lidze, bo znowu nie grają najlepsi, ale grają ci, którzy byli, przyszli. Ktoś ich wziął.
Mhm.
A jeżeli ich wziął i byliby lepsi, a są lepsi, nie wystawia się ich do składu, to prezes by się zapytał, to po co ja sześciu ludzi mi kazali wyłożyć na nich pieniądze? I zaczyna się znowu galimatias, ale zaczyna się znowu kolejny problem, gdy nie ma wyniku. Gdy nie ma wyniku, no to wtedy prezes ręką w stół i trzeba odwołać trenera. Ale zawodnicy dalej ci sami zostają, sześciu, siedmiu czy ośmiu, którzy przyszli na dany sezon, czy na rok, czy na dwa. I mają tak skonstruowane też e, kontrakty, że jeśli nawet nie będzie grał, trzy będzie grał, to mniejsze pieniądze bierze, jak gra, to większe, ale dalej będzie brał pieniądze niemałe e, przez te dwa czy trzy lata, ale jeżeli chcesz z nim rozwiązać kontrakt, to musisz mu to wszystko wypłacić, a jeżeli mu nie wypłacisz, to pójdzie do sądu i wygra z odsetkami. I dlatego dzisiaj zastanawiamy się też, czego w polskiej lidze na jedenastu zawodników też wychodzi, mm, yy, można powiedzieć dziewięciu, ośmiu obcokrajowców, którzy gdzieś by tam nie grali w lidze serbskiej, czy w lidze trzeciej hiszpańskiej i tak dalej. No bo no też my się tym zachwycamy, że fajny chłopak jakiś tam przychodzi trzecioligowy e, z ligi hiszpańskiej, który u nas najlepszy. No o czym to świadczy? No o poziomie naszym. Ktoś też pyta, jak wygląda reprezentacja. Ja mam prostą receptę.
Do tej recepty wrócimy po krótkiej <laughs> przerwie na naszej antenie.
Problem? Oczywiście.
Bardzo proszę.
Dookoła południa.
W Dookoła Południa w Polskiej F M dzisiaj gość, który nam zdradza czarne strony polskiej piłki, a ich jest trochę, niestety. No a ja przywdziałem dzisiaj specjalnie na spotkanie koszulkę Lewskiego Sofia, żeby nikt nie zarzucił stronniczości.
Proszę bardzo.
Panie Kazimierzu, recepta i hasło związane z polską reprezentacją i właściwie musimy odnieść się do tego, co się wydarzyło, że nasz, no, nasza duma narodowa, tak, nasz kapitan zdecydował o odwołaniu fantastycznego e, trenera, selekcjonera naszej reprezentacji.
Niczym do tego to jeszcze tak krótko, bo mm, wiele osób też spotykam, czy ktoś zadzwoni zapytać, e, jak oceniamy poziom reprezentacji. My nie mamy stylu od wielu lat. Czego się boi ktoś to powiedzieć? Bo można mieć styl, ktoś gra w jakimś stylu, Niemie- Niemcy, Francuzi, Hiszpanie i mecz przegrać. Ale są sytuacje, nie wchodzi coś, no bo, bo, bo piłka jest taką grą, a nie inną, więc, ale jest akcja, przegrywa się mecz, bo trzeba i też, też się przegrywa ten mecz. Ale my nie mamy stylu grania. Problem nie jest trenerze. Obojętnie kto będzie trenerem polskiej reprezentacji, Problem jest w drużynie. Problem jest w drużynie, mentalności tych ludzi. Nie wiem, czy niektórzy oni sobie przyjeżdżają, żeby wpisać sobie w swoje C V, że jest ściągnięty na kadrę, pokazać, no bo to też jest zaszczyt, jeżeli do klubu dostaje ktoś jakieś powołanie, że przykładowo na ławce siedzę w Interze, a tutaj gram pierwsze skrzypce w reprezentacji, więc też daje trenerowi klubowemu, e, powinno dawać jakiś sygnał, choć jak ma lepszych, to też nie da mu sygnału, mhm. bo on widzi na co dzień, bo nie na darmo trener reprezentacji Polski nazywa się selekcjonerem, bo nie trenerem, bo on selekcjonuje, on ich nie trenuje. Zawodnicy, jak wszyscy wiemy, trenują w klubach i tam jest przygotowywany zawodnik na cały sezon, a jak przygotowany, to pokazują później automatycznie wyniki. Problem jest w drużynie. No i ten właśnie przykład, który nawiązałem, mamy kolejny, że zawodnik decyduje o zwolnieniu. No proszę ci uwagę, to nie jest pierwszy przypadek. Dla mnie jest o dziwo, przecież ja latałem z reprezentacją Polski, jeździłem na mecze z kadrą, samolotami, czy za Laty, czy za Bońka, czy za Listkiewicza. Dla mnie to byłem blisko prawie, że e, wielu zawodników, choć oczywiście dzisiaj jest młode pokolenie, bo ja dziesięć lat nie jestem, ale pewnie systemy się nic nie zmieniły. Więc ktoś jak zaczynał, czy Michniewicz, czy inni, choć nigdy dla moim zdaniem Michniewicz nie powinien być siedemset jedenaście trenerem, e, te telefony po prostu do, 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 do fryzjera, to nie dzwonił, jaka jest pogoda przed meczem, w przerwie i po meczu, czy jaką fryzurę zrobić, tylko wiemy po co mniej więcej. Ja przynajmniej też wiem, co mhm. redaktor jeden wykrył, po co dzwoniono tyle razy, czy Stanowski. Ale problem jest tutaj, każdy trener zaczyna, ob- objeżdża e, do klubów. No i pytam się, po co jechać, jeżeli do Lewandowskiego, do Barcelony, co przedstawić się, nazywam się Michał Probierz, czy Adam Nawałka, czy... No jedziemy do klubów, jedziemy do Interu. Przecież można nawet i w telewizji e, po prostu poglądać. Sztab jest tak rozbudowany też reprezentacji Polski, że sztab jest rozbudowany, że jak ja kiedyś naliczyłem na lotnisko, jak leciało dwudziestu ośmiu, dwudziestu dziewięciu zawodników, trzydziestu nawet brano, ale przecież protokół nie może tylu wpisać, więc reszta idzie na trybuny, to sztab ma jeszcze raz tyle. Więc prawie siedemdziesiąt ponad osób, sobie tak stałem na lotnisku, bo siedli w samolotu, czy oni wsiadali do samolotu, siedemdziesiąt. Rozbudowany maksymalnie. Oprócz tego, że ci ten sztab, to jeszcze są tak zwani, którzy obserwują każdego zawodnika. E, ogromne pieniądze reprezentacja przynosi, bo trzeba powiedzieć jedno, że każdy, za każdy punkt zdobyty, czy w eliminacjach Mistrzostw Europy, czy świata, nawet w eliminacjach, FIFA płaci jako federacja światowa w dolarach, a UEFA w euro. Plus później za awanse, jeżeli są. Później za...
Kontrakty oczywiście z transmisji.
O, oczywiście, mhm. kontrakty, które właśnie one zostały y, przeniesione już dzisiaj do UEFA całkowicie, scentralizowała je, bo wcześniej y, każda federacja mogła do, wybierać, co byłem przeciwko nawet temu, y, na dziesięć lat, czy na pięć lat, czy na dwa lata podpisała i dzisiaj UEFA decyduje i płaci też właśnie z tych transmisji telewizyjnych.
I każda telewizja może wystartować u nas do, do przetargu, ale no akurat kto da więcej, ten wygrywa. No taki jest rynek. Eee, ja taką ciekawostkę jeszcze powiem, bo też się zacząłem tym interesować tematami, może za dużo niektórymi w Polskim Związku Piłki Nożnej, bo byłem w, komi- w komisji finansowej siedmioosobowej, byłem przewodniczącym komisji futsal piłki halowej, członkiem zarządu, miałem swój pokój w P Z P N jako nieoficjalny wiceprezes, więc yy, yy, zacząłem się interesować. Teraz mówię tak. Jak ktoś, jak, jak pan by miał y, podpisane z Polskim Związkiem Piłki Nożnej y, kontrakt do y, płacenia nam za mecze reprezentacji, podpisuje pan na trzy miliony euro rocznie. Okej. Ale ta osoba, która podpisuje, może sprzedać, przykładowo jak wylosujemy Anglię, to może sprzedać telewizji polskiej, czy Polsatowi, czy komuś innej za trzy miliony jeden mecz. A w eliminacjach jest troszkę więcej. A później za San Marino mówią, płacą pięćset. Więc tu mnie też zaczęło to interesować, może za, za wiele rzeczy byłem dociekliwy i też było to dla niektórych niewygodne, tak jak firmy niektóre były z parasola czy słupy w Polskim Związku Piłki Nożnej.
Mhm.
I problem jest w drużynie, naprawdę, proszę uwierzyć, obojętnie którego dzisiaj Czarek Kulesza wybierze, bo będzie on prezesem. Wszystko na to wskazuje, że no, absolutorium spokojnie otrzyma, bo musi pięćdziesiąt plus jeden, bo jest jedynym kandydatem. E, rozmawiałem z nim niedawno, bo jesteśmy w kontakcie. Więc powiem wprost, tutaj trzeba przeorać naprawdę tą drużynę. Nawet kwestia, że mm, nawet w wyniku, bo my odbijamy się od ściany do ściany. Zagramy jakiś fajny mecz z Holandią, coś zremisujemy. O Jezus, euforia. Za chwilę przegrywamy w, w fatalnym stylu z niżej notowanymi przeciwnikami, lecę Mistrzostw Świata, Europy, dramat, krytyka, kibice i tak dalej. I znowu, znowu coś wygramy albo zremisujemy i znowu w hura i znowu jest to. I my, i my tak od paru lat. My z grupy nie wychodzimy, że jesteśmy na Mistrzostwach Świata czy Europy. Odpadamy mecz o życie, to już, to już nie trzeba nawet mówić, tak, tak, pierwszy mecz, później drugi, to, później już o życie, także to, to już nawet się nie chce.
Tak, znamy to oczywiście.
Powiem brutalnie jeszcze jedną rzecz. Mnie razi, jeżeli ktoś mówi w telewizji, w radiu, jakiś komentator, że my reprezentację budujemy. Nowy selekcjoner przyjdzie, nowy, będzie budował, budował. Ile na cholery można budować to? No dom, jeżeli pan buduje, to buduje się pół roku, rok, dwa. No ale my już budujemy kilka lat. I to dobrych dziesięć, jedenaście, piętnaście i cały czas. Przyszedł to.
Budulec wciąż nie ten sam.
<laughs> Tak, ma, tak.
Nie jest ten dobry, który byśmy powinni mieć.
Może, albo może materiał niedobrany jest dobry, bo materiał, no przecież jak ktoś popatrzy na papierze, to my mamy y, reprezentację, to każdy powinien klękać na kolana i trzy punkty w szatni oddawać, nie wychodzić na boisko, odczynając od Barcelony dwóch zawodników i to i tak dalej, i tak dalej.
No może tak. Mhm.
Nie będę miał, bo każdy z państwa wie. E, więc e, co z tego, że to jest na papierze? Ja zawsze żartuję, mówię, że gwiazdy świecą na niebie, a na boisku trzeba wyjść i orać nogami wszystkim wszystkim i ten. A niektórzy jak schodzą z tego boiska, to tylko włosy poprawią, zdjęcia se robią. Ja pan, no, ja nie muszę poprawiać na żelu włosów, bo nie mam, Ale no, to torebeczkę se zawiesi, jakby się nic nie stało. Gdzie ta złość taka, Matko Boska, przegrałem z drużyną niżnotowaną, ta złość, albo w szatni, przegrywa coś, nie idzie, jeden drugiego powinien jeszcze skoczy, gada.
Ale to co jest mental? To jest mental?
Mental, mental.
Wciąż nie ma osoby, która potrafi ten mental. Jakoś ja uważam cały czas, jestem zwolennikiem, a wiem, że to się znowu nie sprawdzi, żeby selekcjonerem polskiej reprezentacji był jednak obcokrajowiec z prawdziwego zdarzenia. Nie mówię o tych, którzy przychodzą, a potem zrywają kontrakty. I od Leo Beenhakkera nic się nie wydarzyło. To był jedyny, który wszedł w to mrowisko, kij wstawił i robił po swojemu.
A wie pan dlaczego? Ja akurat wtedy byłem dość blisko tej reprezentacji.
Mhm.
Poznałem go jako człowieka, który już nie żyje, jak wiemy, trzeba przypomnieć wszystkim, którzy może nie wiedzą. To był człowiek, który obtoczył się bardzo fajnymi ludźmi. Przypomnę sztab. Adam Nawałka jako asystent, Darek Dziekanowski, Bobo Kaczmarek, Ulatowski.
Mhm.
I wie pan, jak on robił? On brał odprawę, robił i on się ich pytał o coś, żeby oni się wypowiedzieli w danej kwestii zawodnika, czy stylu, czego, może stylu nie, ale zawodnika, czy innych problemów. A za chwilę i on i tak wszedł sobie na cygaro, siadł na leżaku, tak przykładowo w R P A, choć nie byliśmy na Mistrzostwach Świata, ale byliśmy rok czasu wcześniej, i tak podejmował decyzję. Ale co właśnie było? Że mu żaden prezes, trzeba teraz jasno jeszcze powiedzieć, powiem brutalnie, po raz kolejny, czy to ktoś tego nie wie, ale ja wiem. Adam Nawałka chwalimy, że zdobył fajny wynik, bo trafił na młodych zawodników, fajnie zagrało się, udało, bo trzeba mieć szczęścia też w piłce i troszkę żeśmy faktycznie dobrze grali i doszliśmy do ćwierćfinału. Ale tym składem też manipulował Zbigniew Boniek. I później Zbigniew Boniek powołał sobie drugiego Brzęczka. Proszę zwrócić uwagę, ja tutaj nic nowego nie wymyślę, mi już nie było w P Z P N-ie. Ja czytam w jednej mediach czy portalu. Ten nie zagra, tego powołamy, tego to nie mówi Brzęczek, a Boniek. No to i wtedy Brzęczek przychodzi i mówi, no słuchaj pan, Zbyszek, no to nie kompromituj mnie już do końca. No bo albo ja jestem trenerem, albo ustalamy. I tre-, każdy prezes y, próbuje mieć y, od czasu Beenhakkera jakiś wpływ na skład, na styl czy trenera. I dlatego tak to wygląda. Bo Beenhakker by sobie w życiu na to nie pozwolił, bo on jak znałem go, to po prostu jakby mu tak przyszedł Grzesiu Lato, to bym powiedział, panie, idź pan w końcu. Przecież ja opisałem to w książce.
Właśnie, bo o tym, o czym rozmawiamy, a jeszcze dużo więcej można wyczytać z obu tych tytułów, które prezentuję w studiu i to w kamerach będzie można zobaczyć także na kanale YouTube Polski F M. Czyli puentując to nasze spotkanie, to, to taka chmura zawisła nad naszym studiem, która sugeruje, że wciąż nie będzie zmiany stylu gry naszej reprezentacji i nic dobrego w P Z P N się nie zdarzy?
W mojej ocenie tak, ale mm, Obym się pomylił, bo przecież ja się nie cieszę z tego. Ja po prostu y, życzę reprezentacji polskiej, choć nie jestem, i miliony Polaków najlepszego wyniku. Wreszcie może byśmy wyszli do jakiegoś ćwierćfinału, później już nie mówiąc o, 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 o finałach, cokolwiek. Marzenie na ten moment świętej głowy. Problem również jest w szkoleniu w P Z P N-ie. Yy, Ja dotknę kolejnej rzeczy. Jeżeli Wydział Szkolenia dzisiaj Polskiego Związku Piłki Nożnej kieruje osoba z układu wyborczego, ze Śląskiego Związku Piłki Nożnej, pana Henryka Kuli, który jest wiceprezydent do spraw finansowych. A dlaczego pan Kula jest? Czy to wybitny też jest, można powiedzieć, strateg, yy, finansista? Nie, tylko ma najwięcej głosów na zjeździe. osiemnaście dziewiętnaście, bo klub Ekstraklasy, hmm. pierwszej ligi na Śląsku są i Związek ma jako pięć. I Golba, i kolejnych mógłbym wymieniać, które dają te głosy wyborcze. I teraz za chwilę powołuje on właśnie swojego ze Śląskiego Związku Piłki Nożnej człowieka na Wydział Szkolenia, który nikt prawie nie jest tylko w Śląskim Związku Piłki Nożnej. Później zastępcą jego jest ode mnie niejaki Henryk Rożek, który za dobrych czasów gdzieś, słyszałem, mecze kupował, wie pan, w trzeciej lidze. No więc jeżeli tak to ma wyglądać Wydział Szkolenia i wiele innych ludzi, to dlatego my jesteśmy, jak to powiedzieć, nie chcę użyć brzydkiego słowa, tam gdzie jesteśmy. I tak to będzie wyglądać, bo przecież te szkolenie powinno być, żeby pracować styl grania, to powinno być właśnie w tych reprezentacjach młodzieżowych. Ci trenerzy powinni mieć jeden schemat. Ja nie jestem trenerem, ja nie chcę...
Tak, pokazali w meczu z Francją, pokazali z Gruzją, pokazali z Portugalią.
Yy, nie oglądałem tylko wyniki suche, bo nawet nie wiedziałem, że... że znaczy wiedziałem oczywiście, że są, ale, ale tylko wyniki. Więc nie ma stylu, nie ma szkolenia. Czego my nie sięgamy? No bo co chwilę do reprezentacji jest... Zobaczy pan, co po wyborach będzie. Niebawem wybory Polskiego Związku Piłki Nożnej, panie redaktorze. I zobaczy pan, kto obejmuje reprezentacje młodzieżowe. Bo oprócz tego, że to jest zaszczyt być trenerem reprezentacji Polski młodzieżowej, czy U piętnaście, czy dziewiętnaście, dwadzieścia jeden, to znowu każdy będzie wpychał ze swojego związku z układu.
Mhm.
A ja mówiłem na zarządzie i też się wielu nie spodobało, ale niektórzy najpierw poparli w pokoju, dzień przed zarządem, a później głowy mieli między nogami. Mówię, zróbmy jedną rzecz. Chcemy mieć fajnych trenerów? Tak. Chcemy mieć, żeby nasze reprezentacje powoli jakoś też szły do przodu, wygrywały. Niech oni coś... Tak. Nikt nie powiedział, że nie.
Mhm.
Ogłośmy konkurs na trenera reprezentacji U piętnaście, U dwadzieścia, U dwadzieścia jeden, szesnaście kobiet i tak dalej. I niech się zgłosi na trzy tysiące. Powołajmy komisję trzy, cztery osoby, pięcią. Niech wybierze dziesięć nazwisk, nie wiedząc do końca jak, jakie, i niech przedstawi każdy swoją koncepcję. Wybierzmy jednego do każdej reprezentacji, która są jeszcze asystentów, i czekajmy, dajmy mu ze dwa lata. Jeśli się nie sprawdzi, dajmy innemu szansę. Ale nie z układu. Nie z układu wyborczego. I to znowu będzie nas czekać kolejne cztery lata. Ja nie jestem prorokiem ani jasnowidzem, ale ja wiem, jak to funkcjonuje, bo, bo wie pan, że, że byłem w środku te wybory po prostu też i robiłem i tak dalej.
Strach się bać, ale kibicami jest się zawsze. Nie ma innego wyjścia. Kazimierz Greń, tak jest.
Na dobre i złe.
Dziękuję bardzo za obecność w studiu.
Dziękuję panie redaktorze, dziękuję państwu, życzę wszystkiego dobrego.
Polski F M Chicago.